Ze mną Łukasz Pałuszka, przyjmujący Eco-Team A Z S-u Stoelzle Częstochowa. Łukasz, ten sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy można powiedzieć szalony, wiele spotkań odwołanych, ale mimo to można powiedzieć, że pędzi, bo już w najbliższą sobotę rozegramy ostatnie spotkanie pierwszej rundy zasadniczej. Będziemy już na półmetku, więc no można powiedzieć, że mimo tych wszystkich przeszkód udało się gdzieś tam, całe szczęście, szybko te mecze zaległe rozegrać i jesteśmy na tym etapie, na którym być powinniśmy.
No tak, jak najbardziej. No tak jak mówisz, Szymek, ten sezon no nie należy do normalnych ze względu na to, że mecze teraz na przykład w zeszłym tygodniu rozgrywaliśmy we wtorek, w piątek i w niedzielę, gdzie w normalnym sezon-, gdzie w normalnym rytmie sezonowym no to były co, co weekend w sobotę i tam była jedna przerwa. No teraz trzeba przede wszystkim korzystać z każdego dnia wolnego yy, i wtedy, kiedy możemy roz-, yy, rozegrać ten, te zaległe mecze, ze względu na to, że nie wiemy, jaka będzie sytuacja dzisiaj, następnego dnia, no bo tak jak wiemy, ko-, wirus się rozprzestrzenia, no i nie wiadomo, czy nas nie zamkną. No ale no, całe szczęście, że e, w tą najbliższy, z-, najbliższą sobotę mamy e, do rozegrania ostatni e, mecz jakby pierwszej fazy e, w grupie, więc to jest najfajniejsze, że udało nam się tamte mecze rozegrać. No i miejmy nadzieję, że ten sezon dokończymy w pełni i uda nam się dokończyć wszystkie mecze i jak naj-, z jak najlepszym rezultatem.
Oczywiście zakładamy tylko i wyłącznie ten pozytywny scenariusz, jeśli chodzi o rozegranie całego sezonu. Już wspomniałeś o tym sobotnim meczu. T S Volley Rybnik będzie naszym rywalem. Zespół, który no, gdzieś tam jest za tą piątką walczącą o, o play-offy, ale jest to też drużyna nieobliczalna, która pewnie nie powiedziała ostatniego słowa i na pewno nie można Rybniczan lekceważyć.
Znaczy powiem tak, no, e, tak jak wcześniej mówiliśmy o tym, że sezon jest taki jak nie inny, no to umówmy się, przy takiej na, naporze grania i e, jak, jak te mecze są często rozgrywane, to umówmy się, że zawodnikom z Rybnika też mogła się potknąć przez to noga i, i dlatego są poza, poza czwórką, więc myślę, że jak najbardziej nie można ich lekceważyć, ze względu na to, że myślę, że to jest jak najbardziej e, godny przeciwnik i solidny, więc e, jeśli byśmy ich zlekceważyli, no to może się skończyć różnie, a nie możemy tego zrobić, dlatego trzeba z pełnym e, zaangażowaniem i na skupieniu w, w wejść w ten mecz i, i po prostu go wygrać.
Po drugiej stronie siatki spotkamy naszego kolegę z drużyny sprzed kilku sezonów, Kacpra Kupczaka. Ty masz z nim jeszcze jakiś kontakt? Rozmawialiście może o tym spotkaniu już, albo zamierzasz mu wysłać jakiegoś es em es a?
E, tak, jak najbardziej. Z Kacprem utrzymuję bardzo dobry kontakt, no znam się bardzo długo i jest moim bardzo dobrym kolegą. E, na ten, na temat jeszcze tego meczu nie rozmawialiśmy ze względu na to, że e, <laughs> może nie, nie to, że nie było kiedy, no ale no, no co, no, sprawa rozwiąże się na boisku, nie ma co, nie ma co że tak powiem, ani w jedną, ani w drugą stronę jakoś atakować, ani nic. Możemy sobie porozmawiać oczywiście przed meczem i, i wymienić jakieś spostrzeżenia, ale no umówmy się, e, spotkanie rozstrzygnie się na boisku i ten, kto będzie lepszą, to ta drużyna, która będzie lepiej grała i bardziej będzie skupiona na swojej grze, wygra i tyle. No i, no i wszystko się rozstrzygnie po prostu w sobotę.
Można powiedzieć, że w niektórych sprawach jesteśmy monotematyczni. Chodzi mi tutaj oczywiście o to, że znów będziemy musieli sobie radzić bez kibiców, natomiast po raz kolejny nasi fani będą mogli oglądać to spotkanie na naszym Facebooku oraz kanale YouTube, więc miałbym prośbę, Łukasz, do Ciebie, żebyś naszych wspaniałych kibiców zaprosił do oglądania i kibicowania.
A więc zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie na ten mecz i mam nadzieję, że z wielką ochotą wejdziecie na nasz kanał YouTube oraz na Facebooka i będziecie nas wspierać. No niestety nie na hali, ale chociaż e, przez, e, przez ten telewizor. E, bardzo Wam dziękujemy za, do tej pory za wsparcie i liczymy na e, takie duże, jak jest do tej pory. Pozdrawiam Was wszystkich.